Jeśli urodziłeś się w czasach PRL i wciąż posiadasz jedną z tych zabawek, może to odmienić twoje życie. Bo w tamtych czasach nie były to zwykłe przedmioty. Były marzeniem całych osiedli, symbolem luksusu i szczęścia, kupowane rzadko, często po znajomości, czasem za równowartość kilku pensji. Większość z nich została zniszczona, zgubiona albo wyrzucona, ale te, które przetrwały, dziś osiągają ceny, o jakich ich właściciele nigdy by nie pomyśleli. A ostatnia potrafi być warta więcej niż niejeden samochód. Gra elektroniczna Wilk i Zając była małą, prostokątną konsolką z LCD. Plastik obudowy był twardy, zazwyczaj szary, z nadrukiem bohaterów. Ekran wyświetlał ruchome postacie w prostych animacjach, a przy każdym skoku czy strzale wydobywały się charakterystyczne dźwięki, ciche piski i kliknięcia, które można było usłyszeć w cichym pokoju.
Nie lubię poniedziałku.
Kupowano ją w dużych miastach w komisach, czasem przywożono z ZSRR lub zdobywało po znajomości od kogoś, kto wracał z zagranicy. Cena była wysoka w stosunku do ówczesnych pensji. Dla wielu rodzin wymagało to odkładania pieniędzy przez kilka miesięcy. Dzieci spędzały przy niej godziny, chowając konsolkę pod poduszką lub pod ławką w klasie, bo baterie były cenne. Gry były powolne, wymagały refleksu i cierpliwości. Była to zabawa nie tylko samotna. Dzieci chwaliły się wynikami, wymieniały się kolejką rozgrywek i porównywały, kto osiągnął lepszy wynik. Na podwórkach i w mieszkaniach atmosfera była wyjątkowa. Brak nadmiaru sprawiał, że każda konsolka była cenna i wyjątkowa. Dziś egzemplarze w pełni kompletne osiągają kilka tysięcy złotych. Lalka Uniwersal. Pierwsze serie tej lalki miały twardy, matowy plastik, malowane oczy, włosy z włókien syntetycznych i ręcznie szyte ubranka. Niektóre lalki miały mechanizm poruszania oczami lub rękami, inne tylko statyczne postacie. Kupowano je w domach towarowych lub małych sklepach spółdzielczych. Często wymagało to oszczędzania przez długie tygodnie lub nawet miesiące.
Jŏ, panie, lubia armaty.
Lalki były też popularnym prezentem komunijnym lub urodzinowym. Dzieci bawiły się nimi godzinami, organizowały przyjęcia, przebierały je w ubranka, tworzyły mini historie, przygody i konflikty. Często dziewczynki wymieniały się ubrankami, tworzyły mini społeczności, dzieliły się akcesoriami.
Na podwórkach rozmawiano o tym, kto miał nową serię, kto dostał unikatowe ubranko, a kto pierwszy wprowadził lalkę do zabawy grupowej. Atmosfera PRL sprawiała, że każda lalka była cenna, a dzieci dbały o nie jak o prawdziwe skarby. Dziś lalki z pierwszych serii w komplecie z ubrankami kosztują kilkanaście tysięcy złotych. Kolejka elektryczna Pico, skala TT. Lokomotywa była metalowa, lakierowana na czerwono lub zielono, z metalowymi kołami, które wydawały cichy szum podczas jazdy. Tory i rozjazdy były również metalowe, a mechanizmy działały precyzyjnie. Kupowano je w sklepach modelarskich, w większych miastach, czasem po znajomości. Były drogie i często dzielone między rodzeństwo lub przyjaciół. Budowa torów zajmowała godziny. Rozkładano je na podłodze, stole lub dywanie, a czasem tylko na święta lub weekendy. Dzieci wymyślały własne scenariusze zabaw, przewożenie towarów, organizowanie wyścigów, rywalizację, kto ułoży lepszy tor. Konflikty były częste. Kto miał szybszą lokomotywę, kto zgubił wagonik, kto złożył najładniejszy zestaw. W PRL brak nadmiaru sprawiał, że każda kolejka była wyjątkowa. Dziś kompletne zestawy osiągają wysokie ceny i są symbolem kolekcjonerskiej pasji. Metalowe resoraki autka były odlewane z cynku lub aluminium, malowane na czerwono, niebiesko, zielono, czasem żółto. Koła metalowe lub plastikowe wydawały charakterystyczny dźwięk podczas jazdy po podłodze. Kupowano je w kioskach, na bazarach i w sklepach z zabawkami. Były symbolem dziecięcej wolności i rywalizacji. Dzieci spędzały godziny, organizując wyścigi, bitwy, ustawiając tory wyścigowe po parapetach i schodach. Konflikty były częste. Kto miał lepszy model, kto pożyczył autko i nie oddał, kto zrobił rysę. Atmosfera PRL sprawiała, że każde autko było na wagę złota. Dziś egzemplarze w dobrym stanie osiągają wysokie ceny od 1000 do nawet 3000 za sztukę. Zestaw LEGO z Peweksu. Klocki były kolorowe, trwałe, w różnych kształtach i rozmiarach. Zestawy zawierały instrukcje, minifigurki, elementy techniczne. Mechanizm łączenia był prosty, ale dawał satysfakcję i charakterystyczny klik. Dostępne wyłącznie w Peweksie, czasem jako prezent z zagranicy lub po znajomości.
Dzieci budowały miasta, pojazdy, domy i sceny bitewne. Wymieniały się klockami, łączyły zestawy, tworzyły własne konstrukcje. Zabawa rozwijała wyobraźnię i cierpliwość. Atmosfera PRL, brak nadmiaru sprawiał, że każdy klocek był ceniony i chroniony. Dziś zestawy z tamtych lat osiągają kilkanaście tysięcy złotych. A najwięcej te z serii o kosmonautuach, czołg sterowany T-55. Czołg wykonany był z metalu, z gąsienicami i silnikiem elektrycznym lub akumulatorowym. Kolor zielony, ciężki, realistyczny. Dźwięk silnika imitował prawdziwy pojazd wojskowy, kupowany w sklepach technicznych lub jako prezent komunijny. Dzieci organizowały bitwy na podwórkach, budowały własne tory przeszkód, wymyślały strategie i współpracowały. Zabawa była aktywna, emocjonująca, wymagała kreatywności i wyobraźni. Brak nadmiaru w PRL sprawiał, że każda zabawka była cenna. Dziś kosztuje dziesiątki tysięcy złotych, więc jeśli wciąż masz takiego, to możesz nazywać się szczęśliwcem. Projektor bajek Ania lub Jacek to nie była zwykła zabawka, to była prawdziwa maszyna do tworzenia wspomnień. Jego obudowa wykonana była z metalu i tworzywa, często w pastelowych kolorach, jasnoróżowym, błękitnym, kremowym. Mechanizm działał albo ręcznie, albo elektrycznie, a charakterystyczny szum silnika towarzyszył każdemu obracaniu slajdów. Same slajdy były niewielkie, ale pełne kolorowych ilustracji postaci z popularnych bajek, które dzieci mogły oglądać na ścianie swojego pokoju, często po zmroku, gdy światło dnia gasło. Projektor kupowało się w sklepach RTV, a czasem dostawało jako wyjątkowy prezent na urodziny, święta lub komunię. W czasach PRL dostępność była ograniczona. W zwykłym sklepie rzadko go zobaczyłeś. Rodzice, którzy mogli sobie pozwolić na taki prezent, traktowali go jak skarb i pilnowali, aby dzieci nie uszkodziły delikatnego mechanizmu. Zabawa projektorem była bardzo rytualna. Dzieci zaczynały od ustawienia odpowiedniego slajdu, sprawdzenia mechanizmu, upewnienia się, że pomieszczenie jest wystarczająco ciemne. Każda bajka była wydarzeniem. Dzieci zbierały rodzeństwo, czasem przyjaciół z sąsiedztwa, siadali w kręgu i patrzyli, jak obrazy powoli przesuwają się na ścianie.
Nie lubię poniedziałku.
Rodzice często opowiadali historie, uzupełniali fabułę, improwizowali dialogi postaci, co sprawiało, że każda projekcja była wyjątkowa i niepowtarzalna. Dzieci wymyślały własne historie, dodawały do nich przygody bohaterów, czasem wplatały elementy własnego życia, swoich kolegów i koleżanek z podwórka. Projektor stawał się centrum wyobraźni i kreatywności. Każde dziecko mogło poczuć się jak reżyser własnej małej bajki. Zdarzało się, że pokaz trwał godzinami, a dzieci wymieniały się rolkami slajdów, tworzyły własne mini kolekcje ilustracji, czasem rysowały własne slajdy, które potem oglądały w projekcji. Atmosfera PRL była w tym wszystkim bardzo wyczuwalna.
Nie lubię poniedziałku.
Nie było nadmiaru zabawek, więc każda projekcja była wydarzeniem. Nie trzeba było mnóstwa ekranów, telewizorów ani tabletów. Wystarczyła mała maszyna i odrobina wyobraźni, aby zbudować magiczny świat na ścianie pokoju. Wspólne oglądanie budowało rodzinne rytuały, dawało poczucie wyjątkowości i wytwarzało wspomnienia, które przetrwały całe życie. Dziś kompletne zestawy z oryginalnymi slajdami są bardzo rzadkie i wysoko cenione przez kolekcjonerów. Dla wielu osób to nie tylko zabawka, ale kapsuła czasu, przypomnienie beztroskich wieczorów dzieciństwa, zapachów domu, dźwięków szumu mechanizmu i emocji, gdy postacie z bajek ożywały na ścianie. Każdy taki projektor to prawdziwy skarb, który potrafi przywołać całą epokę w jednym krótkim kliknięciu. Motocykl na baterię Jawa to nie była zwykła zabawka. To był prawdziwy symbol wolności i prestiżu dla każdego dziecka, które miało szczęście go posiadać. Konstrukcja była w całości metalowa, solidna i ciężka, z realistycznymi detalami, które przypominały prawdziwy motocykl. Kierownica, pedały, reflektory i oznaczenia na baku. Bateria pozwalała na płynny ruch pojazdu, a charakterystyczny dźwięk silnika sprawiał, że każdy start motocykla brzmiał jak prawdziwa maszyna. Kolory były stonowane, klasyczne, czerwony, niebieski, czasem czarny, co nadawało zabawce elegancji i poczucia solidności.
Jo, panie, lubia w
Kupowano je przede wszystkim w większych miastach, w sklepach elektrycznych, domach towarowych, a czasem, jeśli się miało szczęście lub znajomości, można było zdobyć taki motocykl w komisie lub od kogoś, kto wracał z delegacji do Warszawy albo z zagranicy. Cena była wysoka. W wielu rodzinach wymagało to oszczędzania przez kilka miesięcy lub wręcz pół roku.
Dla dzieci był to prawdziwy luksus, rzadko spotykany, który od razu stał się powodem do dumy i podziwu rówieśników. Zabawa tym motocyklem była wyjątkowa. Dzieci organizowały całe wyścigi na podwórkach, używając rowerów, patyków i kamieni do wyznaczania tras. Czasem wyścigi odbywały się wzdłuż chodników, po osiedlowych alejkach, wzdłuż murków i schodów, gdzie każdy zakręt wymagał zręczności i precyzji. Wymyślano własne zasady, kto pierwszy okrąży drzewo, kto wykona najładniejszy manewr, kto dotrze do mety bez zahaczenia o przeszkodę. Motocykl dawał nie tylko zabawę, ale i poczucie dorosłości, jakby dziecko było kierowcą prawdziwego pojazdu. Atmosfera PRL była wyczuwalna przy każdej przejażdżce. Nie było mnóstwa zabawek, więc każdy motocykl był wyjątkowy i cenny. Dzieci pilnowały go, aby się nie zepsuł, naprawiały drobne usterki własnoręcznie, wymieniały baterie, czasem wciąż eksperymentując z prądem z akumulatorów. Było to także centrum życia towarzyskiego. Każde dziecko chciało mieć okazję, aby usiąść na jawie, poczuć moc silnika i podziwiać reakcje innych. Dziś motocykl na baterię Jawa jest rzadkością i jedną z najbardziej pożądanych zabawek z PRL. Kompletny egzemplarz, działający i w dobrym stanie, potrafi osiągać 15 do 25 tysięcy złotych, a dla niektórych kolekcjonerów to prawdziwy skarb. Każdy taki motocykl nie tylko przypomina dzieciństwo, ale też symbolizuje wartości tamtej epoki, kreatywność, wyobraźnię i poczucie luksusu, które były dostępne tylko nielicznym. Nie była to zabawka, którą po prostu się kupowało i odkładało do szafy. Była centrum codziennej przygody, wyzwaniem, emocją i sposobem na budowanie wspomnień, które przetrwały całe życie. Każdy zakręt, każdy dźwięk silnika, każda przejażdżka po podwórku była małym rytuałem PRL-owskiego dzieciństwa, które dzisiaj możemy sobie przypomnieć tylko dzięki takim zabawkom. Samochód na pedały, Moskwicz lub Syrenka to była prawdziwa legenda dzieciństwa w PRL. Nie była to zwykła zabawka, to był symbol statusu, prestiżu i wolności, na który wiele dzieci czekało miesiącami. Samochód wykonany był w całości z metalu, solidny, ciężki i trwały. Karoseria malowana była w klasyczne, intensywne kolory: czerwony, niebieski lub zielony. Kierownica działała jak w prawdziwym aucie, a pedały wydawały charakterystyczny dźwięk podczas jazdy, który dzieci traktowały jak potwierdzenie prawdziwego ruchu pojazdu.
Każdy detal, od felg przez reflektory aż po oznaczenia na drzwiach, był odwzorowany tak, aby dzieci mogły poczuć się jak kierowcy prawdziwego samochodu. Cena w PRL była astronomiczna. Koszt takiego pojazdu wynosił od 800 do 1200 zł, czyli często półtora średniej pensji lub nawet więcej. Wiele rodzin musiało odkładać pieniądze przez wiele miesięcy, czasem nawet cały rok, aby kupić taki samochód swojemu dziecku. Nie można go było łatwo znaleźć w zwykłym sklepie. Trzeba było odwiedzić dom towarowy w dużym mieście, spółdzielnie, komisy lub liczyć na znajomości, które pozwalały zdobyć wymarzony pojazd szybciej. Samochód był więc symbolem luksusu i wyjątkowości, prawdziwym trofeum dzieciństwa. Zabawa tym samochodem była czymś więcej niż zwykłym pedałowaniem. Dzieci organizowały wyścigi na podwórkach, tworzyły tory przeszkód z kamieni, patyków i starych desek, wymyślały własne reguły jazdy i drużyny. Często całe osiedle angażowało się w zabawę. Sąsiedzi kibicowali, stawiali własne samochody na starcie, wymyślali konkursy zręcznościowe. Samochód dawał poczucie dorosłości. Dziecko, które mogło nim jeździć, czuło, że w pewien sposób panuje nad przestrzenią, jak prawdziwy kierowca. W PRL brak nadmiaru zabawek sprawiał, że każdy samochód był na wagę złota. Dzieci pilnowały go jak oka w głowie, naprawiały drobne usterki same, wymieniały pedały, czasem smarowały mechanizm, aby jeździł płynnie. Samochód był centrum całej zabawy na osiedlu, punktem spotkań, miejscem rywalizacji i przygód. Dziś oryginalne egzemplarze w idealnym stanie są prawdziwym skarbem kolekcjonerskim. Ceny potrafią sięgać od 40 do 60 tysięcy złotych, a niekiedy jeszcze wyżej, jeśli samochód jest kompletny, malowany oryginalną farbą i w pełni sprawny. Dla kolekcjonerów jest to nie tylko zabawka, to inwestycja, kapsuła czasu i symbol epoki, która pozwala poczuć, jak wyglądało dzieciństwo w PRL, pełne wyobraźni, wyzwań i kreatywności, mimo ograniczonego dostępu do dóbr i luksusów. Każda przejażdżka, każdy zakręt na podwórku, każdy start w wyścigu był małym rytuałem. Dzieci mogły przez chwilę poczuć, że kontrolują własny świat, że mają coś, czego inni nie mieli, że ich mały Moskwicz lub Syrenka czyniło ich bohaterami osiedla. Dziś, patrząc na taki samochód, możemy zobaczyć nie tylko zabawkę, ale cały fragment życia, historię dzieciństwa, ducha PRL i wartość, którą z biegiem lat zyskują te metalowe skarby.
Nie lubię poniedziałków.
Jeśli dotrwałeś do końca tego filmu, to proszę zostaw subskrypcję, bo tych historii jest więcej.